Wchodzi pani do tego pokoju często, czy nie?
Nie. Nie wchodzę, bo mi wszystko przypomina tu dzieci.
Cztery miesiące temu tutaj tak było życie.
Ach, życie. Tu sąsiedzi nawet nam to mówią obecnie, że teraz tu wszystko zamarło.
Nawet nie jestem w stanie tego ruszyć ani posprzątać, bo cokolwiek, na cokolwiek tutaj patrzę, to mi się płakać chce.
Wszystko przypomina.
Wszystko.
Echo jest w tym pokoju, nie ma dzieci.
No nie ma. I długo nie będzie.
Ewa i Robert Klamanowie dziesięć lat temu wyjechali ze swoją czteroletnią córką Kingą do Szwecji. On pracował w magazynie, żona w firmie sprzątającej. Tam na świat przyszły im jeszcze trzy dziewczynki – Aurora, Taria i Diana.
Moje dzieci chodziły do szkoły, do przedszkoli. Z całą trójką nie było tak problemu jak z tą najstarszą naszą córką. Zostaliśmy wezwani przez policję, że mamy się zgłosić na przesłuchanie. Że niby zamykamy dziecko w pokoju, tu to, tu tamto. Takie niby dowody przedstawił Urząd Socjalny.
Gdy najstarsza córka miała siedem lat, rozpoczęły się problemy wychowawcze. Kinga zgłosiła się do szkolnej kurator i poskarżyła na rodziców. Trafiła na osiem miesięcy do rodziny zastępczej.
Wygraliśmy sprawę w sądzie, bo była konfrontacja z Urzędem Socjalnym, że Urząd Socjalny kłamie. I sąd nakazał córkę zwrócić. Jej osiem miesięcy nie było w domu, ale bardzo się zmieniła. Na gorsze, można powiedzieć. Ona nabrała takiej pewności do tego, że ona może wszystko zrobić.
Problemy wróciły sześć lat później, gdy Kinga miała trzynaście lat. Znów poskarżyła się w szkole.
Ona zgłosiła, że ma za dużo obowiązków, że na przykład musi naczynia wyciągnąć ze zmywarki, raz dziennie musiała z psem wychodzić, pranie wyciągnąć z pralki, no i oczywiście posprzątać swój pokój dwa razy w ciągu tygodnia. Postanowiła się wyżalić kuratorce szkolnej. Zadzwonił do mnie urzędnik z Urzędu Socjalnego, że moja córka nie wraca dzisiaj do domu, że oni ją przejmują. Oskarżyli nas o przemoc psychiczną.
W Szwecji jest inny tryb wychowania dziecka. Tam dziecko nie, no nic nie robi, no, nie ma żadnych obowiązków i ona wiedziała, że oni zareagują od razu, ale nie sądziła na pewno, że to się skończy tak, jak się skończyło.
Kinga ponownie trafiła do rodziny zastępczej, a rodzice znów zaczęli walkę o odzyskanie córki. Wtedy stało się coś nieoczekiwanego.
Byliśmy na takich spotkaniach specjalnych, w takim pokojach z Urzędu Socjalnego, tak? No i rozmawiamy o tym właśnie o starszej córce i na zakończenie urzędniczka do nas, do mnie i do żony zadaje pytanie, czy oddamy tr- trójkę dzieci dobrowolnie. Jeżeli Kindze się to mogło zdarzyć, to i młodszym też się to mogło zdarzyć. No i mówię, no ale jakieś dowody, mówię, albo przy, byliście u nas, zrobiliście dochodzenie? Nic. No i pani nas poinformowała, że będą występować o to, żeby nam odebrać dzieci.
To my z żoną przyszliśmy do domu, pakujemy się, zostawiamy wszystko, co mamy i zwijamy się do Polski. Baliśmy się o to, żeby dzieci nam nie odebrali tam, nie?
Po formalnym wymeldowaniu się w Szwecji rodzice z młodszymi córkami przyjechali do Polski. Tu dzieci poszły do szkoły, a ojciec zaczął nową pracę. W Szwecji została najstarsza córka, Kinga.
Dzieci zaklimatyzowały się, nie miały żadnych problemów, żeby odnaleźć się w tej naszej polskiej szkole, będąc po y, doświadczeniach szkoły szwedzkiej. No i bardzo dobry kontakt też z rodzicami. Te dzieci z radością podchodziły do y, rodziców. Oczywiście problemy pewne językowe się pojawiały. Dzieci bardzo dobrze mówiły w języku angielskim, natomiast troszeczkę z językiem polskim miały problem, ale to kwestia była do nadrobienia i te postępy było widać.
Jednak to nie koniec problemów. Sąd w Szwecji wydał decyzję o zabezpieczeniu trzech najmłodszych córek. Przysłał taki wniosek do Polski. Tu sąd rejonowy w Nysie objął rodzinę Klamanów nadzorem kuratora i przydzielił asystenta rodziny.
Pani kurator do nas jeździła, pani asystent rodzina też do nas tu przyjeżdżała dwa razy w tygodniu, ja byłem w pracy, to z żoną rozmawiała. Pan dzielnicowy nawet tu przyjechał. Wszyscy wyrazili się bardzo dobrze o naszej rodzinie. Pani z opieki społecznej z Grodkowa nawet tak stwierdziła przy nas, że ona nie ma po co tu przychodzić, nie ma już nawet jak pisać opinii, bo tu się wszystko normalnie dzieje. My z żoną poczuliśmy lekki już taki oddech, że może już będzie dobrze w końcu.